Witam Cię serdecznie, Tomek Damian z tej strony, z tomasz damian kropka p l i z rakieta super siedem kropka p l. Słuchaj, dzisiaj opowiem Ci o takiej technice, która praktycznie może Ci zapewnić sukces w każdym dosłownie działaniu w życiu, ale ja się jak zwykle tutaj ustosunkuję do działalności marketingu sieciowego, ponieważ jak poznałem kiedyś Daniela Kubacha, było to kilka lat temu i była to dosyć e, zabawna sytuacja, ponieważ e, wydawało mi się wtedy, że e, jestem już nie wiadomo jakim e, kozakiem w cudzysłowiu. E, Byłem na szkoleniu i w pewnym momencie e, podszedł do mnie Daniel Kubach i wręczył swoją wizytówkę, przedstawił się, ja nie wiedziałem, kto to jest. No i w tym momencie jakby zignorowałem Daniela, przyjąłem tę wizytówkę i poszedłem do swoich ludzi, po prostu chciałem przebywać ze swoimi ludźmi, nie wiedziałem, że Daniel to jest już wtedy bardzo, bardzo mocny człowiek, jeżeli chodzi o działalność marketingu sieciowego. I w pewnym momencie, w połowie szkolenia Daniel został przedstawiony jako multimilioner. No i wtedy oczywiście od razu mi się zaświeciły, zaświeciła żarówka nad głową, że trzeba jednak wrócić do rozmowy z Danielem. Podszedłem w przerwie i zapytałem: Daniel, czemu zawdzięczasz swój sukces? No i Daniel odpowiedział mi jedną bardzo prostą rzecz. Ja zawdzięczam swój sukces temu, że zatrudniam lepszych od siebie. I wtedy wydawało mi się to dosyć zdumiewające. Jak, pomyślałem sobie, jak człowiek może powiedzieć, że ma dookoła siebie lepszych od siebie. Ale przypomniało mi się w tym momencie, że czytając biografię Henry'ego Forda, była bardzo podobna sytuacja. Henry Ford miał kiedyś takie, taką metkę czy, czy łatkę, że jest człowiekiem, który no, nie ma wykształcenia akademickiego, niekoniecznie jest jakimś specjalistą. No i była, odbywała się konferencja taka prasowa z Henrym Fordem i dziennikarze chcieli go ośmieszyć i po prostu zapytali Henry'ego Forda o jakieś techniczne rzeczy. Henry powiedział, że on nie musi tak naprawdę wszystkiego wiedzieć i oni ze zdumieniem zapytali, jak, jak, nie, jak nie musisz wszystkiego wiedzieć, skoro e, budujesz tutaj samochody, Fordy i tak dalej. No i Henry wtedy stwierdził, że poczekajcie, zaraz wam dam odpowiedź. Nacisnął jeden guzik i w tym momencie przyszedł inżynier z jego fabryki i odpowiedział na pytania, na które Henry Ford nie potrafił odpowiedzieć. I to jest dla Ciebie wskazówka do tego, w jaki sposób budować swój biznes, w jaki sposób w ogóle swoje życie budować, bo to nie tylko jest porada odnośnie biznesu. I od tamtej pory, jak właśnie przeczytałem o Henrym Fordzie, o, później Daniel mi tą, tą samą historię powiedział, otworzyły mi się Takie klapki w głowie na to, aby zacząć szukać osób lepszych od siebie w swoim życiu, ponieważ mój biznes do, do tamtej pory jakby opierałem na swojej, na swojej doskonałości, że się tak wyrażę, czyli starałem się, żeby to, co ja robię, było doskonałe i nie dopuszczałem do, do siebie ludzi, którzy mogli wy, wyręczyć mnie. I to było straszne w moim biznesie, ponieważ tak naprawdę nie miałem nawet długiego weekendu, nie miałem urlopu w ciągu roku, a wszystkie moje działania praktycznie, było to takie wąskie gardło, że cała moja firma opierała się na moich działaniach. W tym momencie, jak uświadomiłem sobie tą, tą zależność, zacząłem po, powoli zmieniać swoje otoczenie i mój, jeden z moich mentorów powiedział coś takiego, że Tomek, jeżeli nie, nie masz prawa jazdy, to zorganizuj sobie do swojego otoczenia kogoś, kto ma prawo jazdy, żeby mógł Cię wozić. Jeżeli nie masz samochodu, zorganizuj sobie kogoś, kto ma samochód. Jeżeli nie znasz angielskiego, musisz mieć w swoim otoczeniu kogoś, kto zna angielski. I tak zacząłem od tamtej pory swój biznes układać, aby zacząć się otaczać lepszymi ludźmi od siebie. I dzisiaj mam niesamowitą przyjemność, bo już w tej chwili otaczam się lepszymi ludźmi niż ja jestem. Na przykład Rafał Nagórski, który jest świetnym informatykiem, ja jestem słabym informatykiem, Rafał jest niezwykle poukładaną osobą i jest lepszy w tym ode mnie, co robimy, czyli w informatyce. Marcin Oniszczuk jest lepszym sprzedawcą ode mnie i po prostu pomaga w, w naszym zespole w Rakiecie Super siedem w, w organizacji sprzedaży. Ale dzisiaj mam nie, nie, niezwykłą przyjemność przedstawić człowieka i zaprosić Cię na szkolenie człowieka, ponieważ ja miałem dzisiaj robić szkolenie, dwa tygodnie temu robiłem szkolenie, w jaki sposób budować listę adresową na Facebooku, w ogóle listę adresową, a dzisiaj miałem te, te, to szkolenie dokończyć. Natomiast okazało się, że mamy już w swoim zespole człowieka, który jest lepszy ode mnie w reklamie facebookowej, a dzisiaj miała być taka moja działka. Oczywiście ja sobie radzę w reklamie facebookowej, natomiast mam w zespole człowieka, który sobie radzi jeszcze lepiej ode mnie, potrafi lepsze stawki wykręcić z Facebooka, potrafi ustawić reklamę w taki sposób, żeby za jednego klika zapłacić nawet jednego, jeden grosz. Czyli jeżeli ktoś kliknie w Twoją reklamę, Ty zapłacisz tylko jeden grosz. Oczywiście trzeba się tego nauczyć, to jest długa droga. Natomiast Irek Fudro, który właśnie przedstawi Ci to szkolenie dzisiaj o osiemnastej, zrobi to w taki sposób, że mm, zrobi to w taki sposób, że nauczy Cię tych technik. I e, mam niezwykłą przyjemność, ponieważ Irek jest mistrzem, po prostu killerem, super pracowity człowiek i jest lepszy ode mnie w reklamie facebookowej, dlatego oddałem mu to zadanie z przyjemnością i w tym momencie chcę Cię zaprosić na to szkolenie na stronie skuteczny system kropka p l bezpłatnie dla Ciebie. Jeżeli oglądasz to wideo, jest to bezpłatnie dla Ciebie. E, uwaga, tych szkoleń, to szkolenie powinno kosztować co najmniej tysiąc złotych, Irek pokazywał nam te techniki ostatnio na evencie na żywo Rakieta Super siedem i dzisiaj o godzinie osiemnastej, jak wejdziesz sobie na stronę skuteczny system kropka p l, wybierzesz sobie godzinę osiemnastą, dostaniesz zaproszenie na, bez, na bezpłatne szkolenie Irka Fudro, który jest geniuszem e, reklamy internetowej. I dlaczego ja mam taką dużą przyjemność? Ponieważ około półtora roku temu Irek jako zielony totalnie nowicjusz przyszedł do mnie i poprosił mnie o to, abym uczył go biznesu internetowego. Wtedy zacząłem go uczyć, chociaż Irek jest bardzo samodzielny, od razu powiem, i bardzo dużo rzeczy się sam nauczył. I pod moim okiem Irek został takim diamentem marketingu internetowego. W tej chwili pomaga setkom ludzi w Polsce i na świecie zresztą, bo Irek pracuje z Anglii, z Londynu, nie z Londynu, tylko z Anglii i pomaga wielu osobom. Także koniecznie, jeżeli dzisiaj nie umiesz budować reklamy, zatrudnij Irka Fudro, w cudzysłowie zatrudnij po to, aby był lepszy od Ciebie. I moja wskazówka dla Ciebie, jeżeli czegoś nie potrafisz zrobić, to po prostu wykorzystaj siłę innych ludzi. Other people work to się nazywa, czyli wykorzystaj siłę innych ludzi do tego, aby Tobie pomogli rozwiązać Twój problem, ponieważ nikt tak naprawdę nie jest w stanie rozwiązać wszystkich problemów na świecie, ale może, może użyć każdy z nas ym, siły innych ludzi czy umiejętności innych ludzi do tego, aby powstał jakiś świetny projekt, aby zrobić świetny biznes, zrobić po prostu rozwiązanie swojego problemu. Także polecam Ci serdecznie tą metodę i dzięki tej metodzie bardzo przyspieszysz swój sukces. Nie musisz do wszystkiego sam dochodzić, czy sama. Bardzo przyspieszysz swój sukces. Ja Cię zapraszam na szkolenie, jak uzyskać super tanią reklamę na Facebooku, czyli szkolenie zbudowania listy adresowej, część druga, już dzisiaj o osiemnastej na stronie skuteczny system kropka p l. Zapisz się, zarejestruj, otrzymasz maila, otrzymasz wiadomość, a jeżeli uważasz, że, te, że taka umiejętność by przydała się Twoim przyjaciołom, po prostu udostępnij to wideo na swoim Facebooku, polub i skomentuj, co o tym sądzisz. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.